Śmigus dyngus w Błotnie 2017. W mieście tradycja w zasadzie słabo kultywowana. Popatrzymy, jak jest na wiosce. Córkę wyposażyłem w karabin. Już teraz nie może być zwykła sikawka. Musi być karabin. A co wy tu robicie? Zamiast atakować. No to dawajcie, dzieciaki tam atakują.
My już byliśmy.
No to dawaj, atakuj. Dawaj, atakuj.
Tato, cicho bądź.
No.
Cicho bądź.
Jak zaatakujesz?
My już byliśmy tam i my chcemy, żeby oni tu przyszli i oni wtedy będą bez broni.
Ale...
Tam mieli staw cały.
O, widzisz. No idź. Mówię ci, bo one tu nie przyjdą i będziesz stała. Nie przyjdą. Chodź, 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 Karinka, chodź, chodź. Dawaj, dawaj, Karolcia. Bierz karabin, dawaj, atakuj. Tam dziewczyny są, dawajcie, atakujcie albo bierzcie je do tego.
Idziemy do bazy!
Co wy, a gdzie macie chłopaków, dziewczyny? Gdzie macie chłopaków? No to jak, no przecież dziewczyny na chłopaków jest wojna, a nie dziewczyna dziewczyny. No jak to jest? Dobry, dzień dobry. Chłopaków musicie szukać. Nie, tam na Facebooku siedzą. Gdzie te chłopaki? No masakra. Gdzie to towarzystwo? Zawsze były wojny chłopaków na dziewczyny. Ale zobaczymy. To chyba siedzi na Facebooku.
A ty gdzie masz karabin? Ty co, ty musisz atakować chłopaków. No to trzeba ich wyciągnąć z Facebooka. A tu prąd wyłączymy w całym Błotni i nie będzie Facebooka.
Jej, mi się nie chce tu iść.
Komu?
Gdzie oni siedzą?
Idź. No.
Zostań! Ej!
No to idź tam do nich, idź tam do nich, no.
Dajcie mi mój ten!
No to idź, no to dajcie, no. To idź tam, atakuj chłopaków. O, Maksiu jeszcze pomoże i będzie zadyma. Widzę, męska populacja nie spisała się. Jest do bani. Jedynie dziewczyny tu coś próbują robić. No i oczywiście Maksiu szuka zadymy, ale nie ma partnera. No jak to? Ej, no dawać! Dobrze, dobra pogoda jest w miarę, wiesz?
O nie, a to ciuciu, ale wiesz.
Teraz ładnie jest, nie?
O Boże! Adam, Adam!
Ej, Adam, nie bój się!
Adam, co się stało?
No. Karola. No.
<laughs>
Dawaj, Anastazja!
Te cholery. No poszli stąd! Już!
Oni wody nie mają!
Dyzio!
Atakować, jak wody nie mają, to przegrają! Ja powiem tak, u nas kiedyś jak byłem mały, no to tak było, wiesz, wszyscy się bawili, a teraz w mieście takie, wiesz, jedynie to na wiosnę, tak, wiesz, to się jeszcze kultywuje, nie?
No nie, no to. No, no, no. I jeszcze.
A pani też niech się psika.
<laughs> O, po wodę. <laughs>
Dawaj, Karola, tam, szybko atakować tamtego, co ucieka. Ja, wiesz, jak byłem mały, to co roku się człowiek czekał na śmigus dyngus, nie?
No nie, no to my tak samo i śnieżkami się biliśmy, no nie, na Sylwestra.
No.
Ogień się paliło, było inaczej. Tak, że człowiek wyjdzie czas do czasu, a tak wyjdziesz wieczorem, to puściutko, pusto, nie ma.
Pusto, pusto. Siedzą dzieciaki na tym Facebooku, zamiast się ruszać, wiesz, grać w piłkę, to na Facebooku siedzą i to rośnie takie towarzystwo, nie?
No, no, tak, tak. No, tak, no. Tak. I później nie dziwota, że to.
Dawaj, Karola! Ciekawe
Bo...
Przypadkiem do wody.
Nie, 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 dziecko, nie, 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 bo mi kamerkę za tego. Cześć, nie, nie, nie.
Nie gryzie. Mój patrzę tak, że coś jedzie i mój z boku, z bata, mój.
No. Wezmę Kacperka tego małego i pokażę, jak się bawicie. Masz jeszcze wodę? Tak? A gdzie dzieciaki?
No tam pobiegł, ja idę się napić.
Tak? No dobra. To gdzie macie tych swoich chłopaków?
Tam za bramą się boją.
Przegrali? No to podejść pod bramę i atakować. Zwycięstwo musi być dokończone. Podejdziemy tutaj. No. Chłopaki, co się dajecie dziewczynom? No jak? Atakować dziewczyny! <laughs> Chodź, Kasperek, tu z tej strony. Aha, no. Idziemy zobaczyć, jak oni tam... No dziewczyny, teraz kto silniejszy? Atak! <laughs> Chodź, Kasper, chodź tutaj. Chodź. No to kto wygrał? Dziewczyny czy chłopaki? Zwycięzcy nie widzę. Dziewczyny tracą siły, chłopaki. Musicie ich przeatakować przy bramie.
Ale do wody wróci.
Do wody?
To ktoś zepsuł.
Dobra. Co?
Nie psika. Może za mało wody jest.
Dobra to. Ale napompowałaś? Musisz napompować.
Jak nie psika? To chińskie też ma nie psikać? To...
Ja już wiem, co zrobię. Mogę to odkręcić?
Tak, odkręć to i z tym.
Nie dam rady, to nie.
No, dwoma rękami weź, no. No.
Już cała mokra są.
Pewnie na tym, może...
O nie, coś tu zrobię. Już się poddają, bo już nie mają dostępu do wody.
Dobra. I teraz można przeatakować, bo już widzę, że siły nie mają.
No dawaj ty!
3, 4, start! No, daj rączkę. Uważajcie! Z ulicy! Ej, dzieciaki, ulica! Ulica! Dobra. Zwycięzców widzę, nie widać. Daj rączkę. Bo widzę, że siły się przesuwają. Raz w jedną stronę, raz w drugą. Tak jak w wojnie. Podczas wojny. Bo to ogólnie jest walka na poważnie. No, poszli. Podejdziemy, zobaczymy, gdzie oni idą.
Oni już nie mają szans.
Właśnie. Oni są w głębokim odwrocie, także trzeba postawić kropkę nad i. Czyli trzeba wiadro wody wylać im na głowę.
Już jeden wpadł do kałuży.
Tak? Do kałuży?
Chciał nas oblać i sam wpadł i wylał całą wodę.
Może to było takie celowe samounicestwienie, nie?
Ale oni mieli... Pan widział tą wielką brązową michę?
Widziałem, no.
To właśnie oni na nas ją całą naleli i zamiast na nas on wylał całą do kałuży i jeszcze tam wpadł.
No widzisz.
Ten w czerwonym.
Może tak lubi.
No co, Maksiu?
Maksiu też wam pomaga. Macha ogonem.
Ten Podlaska jest najmniej mokra. Byłam tu! No ale
Co wy, dzieciaki, robicie tutaj?
O, tu jest dobry zbiornik wody.
Zbiornik wody. A pan nagrywa?
Ja nagrywam na YouTube'a to puszczę. I na Facebooka was umieszczę.
Sara, uważaj!
Będzie tytuł Wojna męsko-babska w Błotnie.
Jej! Boże, przecież masz gumowce!
Na razie się ganiacie, a później będziecie ganiać za sobą, ale już w innej formie. O, chłopaki! O, wziął szlauch.
No, tacy mądrzy teraz jest.
I już macie pozamiatane. Chyba że go zaatakujecie z różnych stron.
Tak! Ej, dawajcie, atakujemy i przejmiemy szlaufa.
No, o najlepiej ty zaatakować i szlauch zabrać.
Chodź!
Dzieciaki.
Karolina! Przejmiemy szlaufa.
Ty, najważniejsze, żeby szlauch zabrać. Czyli narzędzie zbrodni.
A siadaj za butlę. Ale cię nikt nie oblewa. Patrz na moje te. A kurtka to...
Dobra, dzieciaki, atakujcie. Ale musicie atakować teraz.
Dobra.
3, 4, ale to musicie, słuchajcie, musicie grupą. Grupą, nie pojedynczo. I wyciągnijcie chłopaka jednego.
O, ale... Weź nie rzucaj. O.
No, jak Indianie, jak Indianie.
Takie takie.
No.
Ty sam tak robisz. Dobra, Kari, rób to.
Jak Indianie, to oni mogą się przestraszyć. <laughs> Nie.
Oni się śmieją z nas.
<laughs> No i co?
Oni się z nas śmieją.
Dobra. I teraz atakujcie, no. Uważajcie, dzieciaki, na samochód tylko, no. Dobra, bawcie się.
Dobrze powiem.
No.
O nie! Ja! Zrobiliście? Pokaż, dla mnie, pokaż.